Wycieczkę po Luksorze zaczynamy od świątyni Karnaku i powiem Wam, jest ogień i z nieba, i ogień wizualny, także zapraszam. Pierwszy etap autem osobowym ruszamy o 4 rano do Safadży i stamtąd już bezpośrednio autokarem na Luksor. Właśnie dojechaliśmy na parking. <laughs> Jak widać, jest w iście egipskim stylu. No co, stąd przesiadamy się do autokaru i już bezpośrednio uderzamy na Luksor. Wycieczka 95 dolarów. Opowiem zresztą o tym potem. Po 3 godzinach jazdy dotarliśmy do Luksoru. Autokar klimatyzowany, także spoko, dużo miejsca. Ale jak komuś jest nieraz bardziej zimno, to proponuję zabrać jakiś kocyk, bo jest dosyć chłodno w autokarze. Wycieczkę rozpoczynamy od świątyni w Karnaku i powiem Wam, że już na wstępie robi olbrzymie wrażenie. Olbrzymie. Tu mamy aleję kriosfinksów. To takie sfinksy, tylko że z głową barana. Nie będę Was zanudzał w ogóle tutaj o opowieściach historycznych, bo to Wam na pewno opowie przewodnik, który jest w języku polskim i ma obszerną wiedzę na ten temat. Także lecimy dalej. Sala kolumnowa, chyba tutaj jest najładniejszą częścią Karnaku. Składa się ze 134 kolumn, z czego 12 centralnych ma ponad 20 metrów wysokości. No jest cudowne wrażenie to robi, jak się tutaj na żywo na to patrzy. Ciekawostką jest, że mamy tutaj bardzo też ładnie zachowane na kolumnach malowidła przedstawiające boga Amona Płodności. Amon Men, coś tak tłumaczył tutaj przewodnik. O, z jedną ręką, z jedną nogą i z jednym widać z czym. I obok na kolumnie mamy drugiego z bogów, czyli Amon Re. Tego pana znają wszyscy, Bóg Słońca. Ale mamy też tutaj akcent polski, co jest bardzo fajne, bo Karol Wróblewski, mamy wyryte jego nazwisko tutaj na kolumnie. On pomagał odbudowywać świątynię. W świątyni mamy jeszcze 3 dobrze zachowane obeliksy z 7, w tym jeden Hatszepsut, który jest zabudowany. A dlaczego, to opowiem o tym potem. Kolejny pomnik jest Tutmesa I, też bardzo ślicznie wygląda.
Mamy tutaj też tak zwane Święte Jezioro, w którym myli się kapłanowie przed wejściem do świątyni. Bardzo ładnie zachowane tutaj wszystko jest. Jest i skarabeusz, amulet szczęścia, które legendy głoszą, że jak przejdziemy wokół niego 3 razy i pomyślimy sobie życzenie, no to się nam spełni. Ściana z hieroglifami też robi wrażenie, no jest całkiem pokaźna. Hieroglify też w bardzo dobrym stanie zachowane. Tego pana nie trzeba przedstawiać, Ramzes II, nazywany też Ramses. Dlaczego? No bo miał ponad 50 żon i 113 dzieci. Podsumowując, świątynia jest cudowna. Sala kolumnowa to jest po prostu fenomen jakiś. Trzeba to zobaczyć na żywo, bo naprawdę robi ogromne wrażenie. Tylko że wszystko w biegu, także lecimy teraz przez Nil na drugą stronę. Jesteśmy już w porcie, stąd przedostaniemy się na drugą stronę Nilu, na świątynię Hatszepsut, Kolosy Memnona i Dolinę Królów. Rejs po Nilu odbywa się właśnie takimi tutaj łodziami. Jak widać, można sobie ten rejs umilić widokami z góry. No powiem wam, że ten hotel robi robotę tutaj. Wrzucam wam fotkę, jak to wygląda z bliska, ale jest cudowny, no. Jesteśmy już na drugiej stronie. W programie mamy też odwiedziny fabryki alabastru. Nic szczególnego, zaraz wam pokażę, jak to wygląda w środku, ale tutaj mamy takie małe przedstawienie.
Są i one, kolosy Memnona, przedstawiają one faraona Amenhotepa III. Dwa wielkie, to około 18 metrów bez podstawy mają, także są gigantyczne, prezentują się cudownie. To jest pozostałość po świątyni jeszcze większej niż tej w Karnaku. Z tyłu mamy tu jeszcze takie dwa mniejsze posągi, ale trzeba przyznać, że robią wrażenie. No. Tylko że przyjechaliśmy tylko na chwilę, 15 minut, zresztą tutaj dłużej to nie ma co robić w sumie. Jest i ona, świątynia grobowa Hatszepsut. Cudownie jest wkomponowana w te skały. Naprawdę widok jest przeuroczy.
Ta druga świątynia zbudowana w
Ciekawostką jest, że z woli Totmesa III wszystkie imiona i wizerunki Hatszepsut zostały pousuwane. Tak jak ten obelisk w Karnaku, co stoi, został cały osłonięty, bo w tamtych czasach nie można było go usunąć, ponieważ była to rzecz dla bogów święta, dlatego stoi do dzisiaj, tylko że osłonięty. Totmes III to był pasierb Hatszepsut. W wieku chyba 3 czy 4 miesięcy, jak miał przejąć władzę, to ona ją przejęła, a Totmes zaginął. Także potem rządziła ona, rządziła w sumie dobrze i gdzieś 20 lat po jej śmierci zaczęto wszystko usuwać. Tak prezentuje się świątynia od środka, niby od środka. Pamiętajcie, że to jest wszystko w pełnym słońcu. Załóżcie tu jakieś kapelusiki, czapkę, cokolwiek, bo jest naprawdę mocno. Mamy tu dużo też takich tak zwanych naganiaczy, co ci będą robić fotkę, nie fotkę. Trochę to męczące, no ale to już przyzwyczajony jestem w tym w Egipcie do tego, także większego problemu tu nie mam. No i co? Popatrzcie, jak to wygląda w ogóle. No jest cudownie to w tych skałach to jest. To chyba jedyne pomieszczenie, gdzie można się tutaj schować przed słońcem, ale popatrzcie tutaj na te malowidła, w jakim są stanie zachowanym, te kolory. Cudowne. To chyba jest tutaj grobowiec bodajże albo coś. Tutaj stoją panowie, co mogą was wpuścić za parę dolarów i żebyście sobie fotki porobili, także uważajcie na nich, bo nie wiem, czy to w ogóle legalne, co oni robią, ale... O, tutaj w to miejsce, za tą bariereczkę mogą was wpuścić.
Tu mamy jeszcze jedną część świątyni. Też jakieś malowidła. Tutaj jakieś... Słyszycie w ogóle? Tutaj hej, hej, mówi hej. <laughs> Dobrzy są, to są ci właśnie, co tutaj dolary chcą wziąć. O. Tu mnie pan zaprasza do tronu jakiegoś też, żeby zapłacić w ogóle, no przecież komedia jakaś, no. Spokojnie tu nie pochodzi się na pewno, ale też nie ma co przesadzać, nie ma tragedii, po prostu trzeba grzecznie odmówić i tyle, nie? Oczywiście i w Karnaku, i na Hatszepsut nie zabrakło sklepików i miejscowych naganiaczy. One dollar, one dollar będą krzyczeć. No jest bardzo nachalnie, bardzo, ale nie bójcie się, jak grzecznie odmówicie, to tutaj się nic nie dzieje, także po prostu są tylko nachalni i tyle. Ostatnie miejsce w programie wycieczki jest to Dolina Królów. Też są widoczki przecudowne, ale jest ogień z nieba, po prostu ogień z nieba. Już tutaj ostatnia faza to jest naprawdę mocno. W programie mamy do zwiedzenia za darmo 3 grobowce. Tutaj mamy grobowiec Ramzesa IV, jeden taki z najbardziej znanych. Popatrzcie na te malowidła na ścianach, te hieroglify. To wszystko jest oryginalnie zachowane. To ma wszystko ponad 3000 lat. Cudownie to wygląda. Zaopatrzcie się w jakąś wodę na pewno i jakiś wachlarzyk, bo przecież tutaj wilgotność to jest większa niż w Tajlandii. A jestem już na dole. Tak wyglądają ściany. No kolory jak żywe, jakby dopiero tutaj w ogóle to pomalowali. Tu mamy grobowiec właśnie, no. Tu jest wejście do kolejnego grobowca. Nazwy nie potrafię wymienić, także przeczytajcie sobie. Tutaj do tego grobowca już trzeba było iść spory kawałek, także z powrotem pod górkę dla ludzi ze słabą kondycją będzie to wyzwanie na pewno, także przyszykujcie się na to. Ale grobowiec wygląda też wyśmienicie. Kolejny miły pan, co wam porobi fotki w tych pomieszczeniach tam. Oczywiście za dolara, dwa, nie wiem jak tam cennik u niego stoi. No mamy ostatni punkt już zdobyty, także tutaj kończymy wycieczkę w tym miejscu. Wszystko jest do przerobienia, także nie ma takiej jakiejś mocnej tragedii. Oczywiście no jest ogień z nieba, ale to wszystko jest do przetrwania, także nie jest tak strasznie jak mówią, także nie musicie się przejmować.
Podsumowując wycieczkę, zapłaciłem za nią 95 dolarów, w tym macie posiłek, obiad taki tam na kolosach Memnona. Jedziemy autokarem, no dojazd do Safadży z Marsa Alam jest osobówką, ponad 2 godziny. Cała wycieczka w jedną stronę 5, to w dwie to macie ponad 10 godzin. No jest to warte swojej ceny, bo przecież Luksor wygląda cudownie. Karnaku widzieliście sami te kolumny, to wszystko, także polecam z czystym sumieniem. W kolejnych odcinkach Sataya, Dom Delfinów, egipskie Malediwy też super. Teraz zostawcie jak możecie lajka dla zasięgów i dołączcie do kanału. Z góry dzięki, pozdrawiam, do zobaczenia.